Elo widzowie, witajcie na moim kanale Jula Krejzolka i dzisiaj pokażę Wam grę Pędzące Żółwie i ją wyjaśnię. Ale zanim przejdziemy do odcinka, zasubskrybujcie kanał i dajcie lajka. I mam pomocniczkę, Tęczunię. Tutaj mi pomaga i tutaj będzie mi pomagać w tłumaczeniu i w graniu. No to <clears throat> mamy tutaj w tej grze w zestawie są raz, dwa, pięć pionków. Jeden jest w kolorze zielonym, drugi w niebieskim, trzeci w czerwonym, w żółtym i ostatni fioletowym. Tak się prezentują razem. I to są Pędzące Żółwie, wyścig o sałatę. A tutaj sałata, kto pierwszy dotrze do sałaty, ten wygrywa i sobie ją je. I tutaj mamy karty do losowania. I tutaj kolejne karty, które później Wam wyjaśnię, po co one są. Tutaj mamy instrukcję gry. Ona jest dwustronna. Tutaj i tutaj jest tak. I jeszcze mamy coś takiego. Chyba inne gry z tej serii ich, że z ich produkcji inne gry. I tak, na początku zasłaniamy, żeby było o tak. Tutaj są kolory żółwików, wszystkie, które, czyli żółty, fioletowy, niebieski, zielony, czerwony, które tutaj właśnie są. I każdy gracz, który gra, losuje sobie żółwika, nie pokazując nikomu, tylko dla siebie. Ja mam na przykład zielonego wylosowałam. I to jest gra od 2 do 5 graczy i od 5 do 105 lat. I 20 minut trwa rozgrywka. I każdy gracz wylosuje, na przykład jak w dwóch, to proszę, drugi wylosował jakiegoś tam żółwia, nie pokazuje mi oczywiście. No i sobie zaczynamy rozgrywkę. I drugi gracz też nie wie, jakiego ja mam. I teraz Wam wytłumaczę znaczenie kart. Dwie strzałki to znaczy, że żółwik, który jest na końcu, że na przykład tak, są tu żółwiki, hop, i on jest tu, to na końcu przesuwa się o dwa pola do przodu.
Następny dwa plusiki. Dwa plusiki zielony, jeszcze jest dwa plusiki czerwony, żółty, niebieski i fioletowy, tak z każdym kolorem. No i ten kolor, co jest tutaj na karteczce, przesuwa się o dwa do przodu. Następny minus niebieski, czyli niebieski żółwik przesuwa się o jedno pole do tyłu. Plus żółty, czyli o jedno pole przesuwa się do przodu żółty żółwik. Też jak na przykład jest żółty, to może być czerwony, zielony, fioletowy, tak z każdym kolorem. Plusik i kolorowy żółwik. To oznacza, że który chcesz żółwik, możesz poruszyć o jedno pole do przodu. Minus i taki kolorowy żółwik. To oznacza, że możesz cofnąć o jedno pole wybranego żółwika, w którym chcesz kolorze. I na końcu ostatnia karta taka, że jest po prostu jedna strzałka i kolorowy żółwik. To znaczy, że to samo co dwie strzałki, czyli załóżmy, że niebieski jest ostatni, to niebieski posuwa się o jedno pole do przodu, czyli ten żółwik, który jest ostatni. I tutaj każdy, oczywiście tasujemy karty. O, sobie tasujemy, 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 tasujemy sobie. No, jak mamy przetasowane, to każdy gracz sobie bierze po 5 kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I załóżmy, że drugi też gra. 2, 3, 4, 5. Jak jest więcej graczy, to też jest więcej żółwików zajętych przez graczy. A jak dwoje graczy grają, to wtedy jest aż trzy żółwiki, żeby zmylić. Na przykład ja mam zielonego i drugiego gracza, nie pokazując mu, mogę tak, patrzę na swoje karty, nie pokazuję drugiemu graczowi, mogę wybrać, jaką chcę w tej kolejce kartę i na przykład udam, że jestem zielonym, ale udam, że jestem fioletowym i o dwa do przodu fioletowy i jak na przykład gracz pomyśli, a zielony jest wolny, to wezmę do przodu, albo na przykład po prostu sama dotrę na metę, to wtedy wygrywam i jem sobie sałatkę.
I tak się toczy rozgrywka, możecie 1000 lat grać, jak chcecie. Bardzo fajna gierka, polecam. I piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie gry, żebym przetestowała i wam wytłumaczyła i powiedziała, czy jest fajna. To jest mega fajna, nieskończoności na 10. Polecam wam, jak ktoś chce sobie kupić, to bardzo fajna ta gierka. Pa, pa, zostawcie suby.